Wjeżdżam na beat, jakby był mój dzień. Czarny jak noc, ale błyszczę jak zenit. Kasa wokoło, a ja dalej tu biegnę. Płonę jak ogień, nic już nie zmieni mnie. Wjeżdżam na beat, jakby był mój dzień. Czarny jak noc, ale błyszczę jak zenit. Kasa wokoło, a ja dalej tu biegnę. Płonę jak ogień, nic już nie zmieni mnie.
Sprawdź mój vibe, robię ruch bez presji. Chcą gadać dużo, ale brak im esencji. Mój skład stoi twardo, beton nie piasek. Wyżej niż chmury, nie złapię na spadek. Liczą mi kroki, jakbym był na radarze. Świecę jak neon na całej tej trasie. Zimne spojrzenia, a serce mam gorące. Robię to dla siebie, nie dla was, ziomce.
Wjeżdżam na beat, jakby był mój dzień. Czarny jak noc, ale błyszczę jak zenit. Kasa wokoło, a ja dalej tu biegnę. Płonę jak ogień, nic już nie zmieni mnie. Wjeżdżam na beat, jakby był mój dzień. Czarny jak noc, ale błyszczę jak zenit. Kasa wokoło, a ja dalej tu biegnę. Płonę jak ogień, nic już nie zmieni mnie.